Moi drodzy, pomyślałam, że zrobię dla Was taką moją wieczorną pielęgnację. Dawno nie nagrywałam filmu, który nie byłby vlogiem, więc chętnie dzisiaj z Wami właśnie się nakremuję. Zrobię sobie taki dzień spa. Tak jak widzicie, nie mam już na sobie makijażu, no i niestety moja cera nie jest teraz w najlepszym stanie. Właśnie dlatego Wam pokazuję pielęgnację, żebyście zobaczyli, co robię, żeby ta cera jednak do siebie wracała. Po pierwsze, zawsze niezmiennie musi wjechać carmex. Najdziwniejszy smak na świecie, ale nic tak nie działa na usta. Zmyłam już makijaż, to może Wam powiem czym. Kupiłam sobie ten produkt, jak byliśmy na wakacjach w górach, bo zapomniałam swojego olejku do demakijażu. Teraz słuchajcie, jestem fanką dwuetapowego oczyszczania skóry. Odkąd dowiedziałam się, że są takie olejki, się po prostu do tej twarzy tak nie kleją. I to jest właśnie jeden z takich olejków. Polana z Herbapolu, nie był jakiś mega drogi, nawilżenie, łagodzenie. Kremowy olejek do mycia twarzy. A oczywiście ja go zawsze też zmywam żelem do mycia twarzy. Tutaj mam taki średni. Po prostu trzymam go właśnie tutaj na górze. Na dole mam ten, którym myję na co dzień, a dzisiaj brałam kąpiel, dlatego jesteśmy na górze. Nic nadzwyczajnego, migdałowy, kremowy żel myjący z D-pantenolem Lirene. Kolejnym moim etapem dzisiejszej pielęgnacji, który Wam nie pokazałam, bo działo się to w wannie, był peeling enzymatyczny i to jest jeden z najfajniejszych peelingów. Tołpa, peeling 3 enzymy, mega. Właśnie wyszłam z wanny, nakremowałam się, teraz używam, słuchajcie, tego balsamu z Siai, kozie mleko. Lubię ten balsam zarówno na wieczór, jak i na dzień. On jest fajny, dosyć natłuszczający, ale też szybko się wchłania. I teraz jak właśnie sobie dotykam ciało, to czuję, że on jest fajnie nawilżony, ale się nie klei. Bardzo fajny i fajna jest też cena tego produktu. Lecimy dalej z kolejnym etapem i to będzie maseczka. Dzisiaj, słuchajcie, wlatuje maseczka ze Skin 79 Angry Cat. Uspokajająca, wyciszająca maseczka z glinką zieloną. I co ja lubię w tej maseczce, to też właśnie to, że ją się nakłada tylko na 5 minut. 5 minut i macie już zrobioną fajną pielęgnację. Ja mam skórę tłustą, także moja skóra kocha glinki. Weszła jesień i to weszło na grubo. Dzisiaj rano, jak patrzyłam na termometr, to było tylko 6 stopni. Moja twarz niestety bez peelingu enzymatycznego sobie nie poradziła, bo zaczęły mi się pojawiać suche skórki, ale mam też dużo zaskórników, także peeling enzymatyczny jest tutaj dla mnie kluczem. Powinnam go robić przynajmniej 2 razy w tygodniu, ale zazwyczaj wychodzi to tak, że robię go raz w tygodniu, muszę się zmobilizować do tego właśnie, żeby robić go częściej. Maseczka nałożona, bardzo fajna, rzeczywiście wycisza. Ale co mi się najbardziej w niej podoba, to właśnie to, że nie trzeba jej długo trzymać i to, że jak macie skórę zaognioną, zaczerwienioną, to ona bardzo ładnie neutralizuje kolor waszej twarzy, także to jest też fajna maseczka przed jakąś imprezką. A dalej będziemy jechać, słuchajcie, z tonikiem. Kończę, denkuję ten tonik z Bielendy, już go kiedyś Wam pokazywałam. Super Power Meso Tonic. Aktywny tonik odmładzający. Uczucie nawilżenia, jeżeli właśnie mam jakiś taki żel, który sprawi, że skóra po myciu jest napięta, no to ten tonik jest takim fajnym złagodzeniem. On ma kwas hialuronowy, witaminę B5 i kwas mlekowy, także Kwas mlekowy chyba też lekko złuszcza. Za 5 minut zmywam tą maseczkę i nakładam sobie tonik. Przy okazji, jak jestem tutaj w łazience na górze, gdzie urzęduje teraz moja mama, to pokażę Wam, co ona poleca. Znalazła ostatnio w Biedronce takie fajne masło do ciała z Bee Beauty, oliwa z oliwek. Teraz zobaczymy, jak ono pachnie. Moja mama od paru dni nie może się z nim rozstać i bardzo go chwali. No, pachnie tak typowo oliwkowo. Mówi, że właśnie też jest fajne, nie jest takie tłuściutkie, fajnie się wchłania. Jest to jedno z tych przyjemniejszych masełek, a usłyszała o tym masełku od koleżanki z pracy, także ono jest już polecane przez dwie osoby. Sprzedaję Wam informację dalej. Jak będziecie w Biedrze, to możecie luknąć. Skóra jest, słuchajcie, taka mięciutka, wygładzona. Jedziemy z tonikiem. Widzicie, ja nakładam tonik bezpośrednio na ręce. Nie lubię do tego używać wacików. Wydaje mi się, że jest to marnotacja produktu. Wjeżdża coś, co uwielbiam, z czym nie mogę się ostatnio rozstać. Jest to serum pod oczy z basiclab. Nawilżenie i ujędrnienie. Uwielbiam to serum pod oczy. Odkąd stuknęło mi gdzieś, nie wiem, tak 27 lat, to niestety ja widzę, że skóra pod oczami już nie jest taka jędrna i trochę wytczeje, także szukam sposobu, słuchajcie, żeby ją jak najlepiej nawilżyć. To serum jest właśnie jeden z tych sposobów, uwielbiam je, kończy mi się. Mówię kolejną buteleczkę. Po serum wjeżdża mój ulubiony krem z Botanic, który jak kupię raz, to starcza mi na przynajmniej pół roku. Już zdążył mi się ten krem znudzić, ale on dobrze nawilża i fajnie właśnie się sprawdza z tym serum. Zwłaszcza jak nakładam je na noc, to skóra jest tak fajnie nawilżona. I wydaje mi się też, że tak okolica pod oczami lepiej po prostu rano wygląda. Dajcie znać, czy nakładacie krem pod oczy stricte na powiekę, bo ja zawsze coś tam sobie wklepię. Walka z tymi dziadami, ze śladami po drapaniu. Nie wiem, czy się kiedyś tego oduczę, dajcie znać, jak to jest u Was. Nakładam teraz swoją tajną broń, czyli krem acnederm. To jest po prostu kwas azelainowy 20%, który, słuchajcie, ja nakładam jak mam mało niedoskonałości punktowo, a jak mam ich więcej, to po prostu stosuję go jak krem. Nie stosuję go codziennie, zamiennie taką pielęgnacją nawilżającą. Ale dzisiaj jest akurat ten dzień. Używam go właśnie na noc. Pięknie rozjaśnia przebarwienia, bo to jest główne zadanie tego kwasu azelainowego. Pamiętam, jak chodziłam w zeszłym roku do kosmetyczki, to ona właśnie mi robiła kurację tym kwasem na całą twarz. I później też do domu dostawałam taki krem z kwasem. Jak słuchajcie, zaczął się COVID, to sama się w taki krem zaopatrzyłam. Acnederm, kupicie go chyba w każdej aptece i on też nie jest drogi. Żeby, słuchajcie, dodać sobie jeszcze troszeczkę nawilżenia, właściwie zużywam krem, który mam go już dość długo i po prostu trzeba go zużyć. Nie jest to krem, który jakoś wybitnie przypadł mi do gustu, on fajnie nawilża. To jest olian, olej arganowy plus olej marula, masło Też go nie używam codziennie, bo to jest konsystencja dosyć bogata. Moja tłusta skóra, jak się przesadzi z masłami, z olejami, potem mi się odwdzięcza wysypem takich podskórnych grudek. Pielęgnacja będzie miała dużo kroków, ale pokazuję Wam po prostu, co mi się sprawdza na pozbycie się tego, czego nie chcemy mieć na twarzy. Kolejny fajny produkt to tormentiol. Ja go stosuję na takie różne czerwone sprawy. Jak macie takie, wiecie, ropne jakieś aktywne zmiany, to on też jest fajny, żeby go nałożyć, bo szybciej to wszystko wyciąga. Myślę, że problem z moją cerą to po prostu też jest trochę genetyka, bo moja mama też to ma. Też ma skórę tłustą i skórę, która często reaguje wypryskami na stres, na dietę i tak dalej. Moja mama całe życie, jak miała jakieś właśnie tam krostki, jak sobie wyciskała, bo ona też niestety wyciska, smarowała sobie tormentiolem i dzięki temu nie zostały jej ślady, dołeczki po strupkach, wiecie, takie zagłębienie w skórze. I zawsze jak mam takiego jakiegoś większego syfka i jakieś takie ryzyko, że może po nim właśnie zostać taki głębszy ślad, no to smaruję tormentiolem. Ostatni krok pielęgnacji, krem z Botanic. On ma super formułę, taką maślaną. Bogaty krem do rąk, mleko kokosowe. Z tego co pamiętam, to do dorwania w naturze. Ostatnim krokiem jest jeszcze oczywiście nawilżenie dłoni, bo po dłoniach też widać wiek. Dłonie też się niszczą, jak na przykład się sprząta. Nie w rękawiczkach, a ja nigdy nie sprzątam w rękawiczkach. Taki malutki krem też zawsze sobie stawiam przy biurku, jak pracuję i często właśnie sobie w ciągu dnia aplikuję. Myślę, że z tego filmiku to już by było wszystko. Dajcie znać, jak Wam się podobają takie tematyczne filmiki. Chciałabym, żeby w październiku pojawiało się trochę więcej filmów. Nie mówię, że to będzie vlogtober, ale żeby trochę rozhulać ten kanał. Dziękuję Wam za oglądanie. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podobało i jakie filmiki jeszcze byście chcieli zobaczyć w październiku. Całuję Was, do następnego. Buziaczki, pa, pa.